Czy jesteś zadowolona z oferty kulturalnej organizowanej właśnie przez miasto?
W ogóle nie jestem zadowolona.
Niestety nie.
Jeżeli szczerze powiedzieć, to nie bardzo. Jestem obcokrajowcą i tutaj w Jeleniej Górze jest takie małe miasto. Nie wiem, czy to nawet można jakoś kulturalnie odpocząć.
Ja myślę, że oferta kulturalna jest na bardzo niskim poziomie. Szczególnie ze względu na to, że nie wiem, jako studenci nie mamy takiego zbyt dobrego dostępu do tego, co tutaj, prawda, jest, nie wiem, powiedzmy przedkładane nam przez miasto. No, co w znacznej mierze wynika też, prawda, z funduszy, ale oprócz tego, że jest po prostu nieciekawa ta oferta.
W sumie to nie, ja z fascynacji słucham metalu, takich dźwięków i wiele tu się nie dzieje. Jest Liga Rocka, to niby jest fajne, ale to jest szansa bardziej na wybicie niż zobaczenie czegoś, co jest znane i uważam, że nie jest fatalnie, ale mogłoby być lepiej.
Co ja mogę powiedzieć? Jako student, no to tak nie mogę zauważyć dużej oferty tutaj kulturalnej. Dla mnie jest mało takich eventów, wydarzeń, chociażby od sportu, czy tam jakieś tam wydarzenia. No takie tylko są wydarzenia organizowane przez Ognisko Urzędu Miasta, no jakiś teatr, filharmonia, ale takie rzeczy mnie nie interesują.
Myślę, że Jelenia Góra kulturą stoi, ponieważ mamy takie festiwale jak Pestka, które będzie już niedługo, gdzie JCEK bardzo aktywnie działa, są prelekcje w Muzeum Przyrodniczym, mamy do czynienia z pojedynczymi festiwalami takimi muzycznymi, które też również JCEK organizuje. I teatr, który chociażby na ostatnie spektakle zawsze ściąga jeszcze wciąż tłumy i myślę, że to jest godne podziwu.
Myślę, że oferta jest na takie miasto, które ma około 120 tysięcy mieszkańców, jak najbardziej fajna, ponieważ mamy tutaj kilka ciekawych klubów, które są przeznaczone typowo dla studentów, między innymi Orient Express, Street 23, Klub Atrapa, Drukarnia. Na pewno jeszcze o czymś zapomniałem, więc myślę, że tutaj nowe kluby na pewno mogą powstawać. Nowo otwarty klub Kwadrat. Tutaj pod tym względem na pewno mamy dosyć spory wybór. Jeżeli chodzi o na przykład ofertę teatru tutaj, który jest jednym z lepszych, jeżeli nie tutaj nawet na Dolnym Śląsku, a nawet w Polsce, tutaj Norwida, myślę, że na pewno tutaj oferta kulturalna pod względem przedstawień teatralnych również jest dosyć interesująca. Poza tym na pewno imprezy, które są organizowane cyklicznie, czy jakieś juwenalia, które mieliśmy tutaj ostatnio zaszczyt przeżyć, no i tak dalej, i tak dalej.
Myślę, że jest nie najgorsza. Ostatnie juwenalia myślę, że były bardzo udane. Przygotowane zostały w sposób perfekcyjny i w miarę możliwości jak najlepiej.
Może jest bogata oferta, ale ja za bardzo z niej korzystam.
Chodzę tylko na niektóre spektakle moich przyjaciół.
A w takim razie czego oczekujesz od miasta, żeby się lepiej bawić?
Nie no, ja bardzo dobrze się bawię.
Oczekuję, żeby się więcej działo, dużo większa oferta była różnorodna przede wszystkim. Tak naprawdę w Jeleniej Górze mało się dzieje, jeżeli chodzi o życie studenckie. No i to jest chyba dość niefortunne.
A czy czegoś ci brakuje? Coś byś jeszcze wprowadziła?
Może trochę więcej inicjatyw młodych ludzi, ale to już bardziej skierowane jest do aktywności każdego z nas pojedynczo, a nie tego, że miasto musiałoby się tym zająć, ponieważ miasto się wywiązuje spokojnie z tych zobowiązań.
No jakichś większych imprez. Mamy tutaj przecież stadiony, lotniska i mogło się coś dziać, a w sumie mało co się dzieje.
Oczekuję, żeby po prostu było, nie wiem, zorganizowane to jakoś miasto w taki sposób, żeby studenci mogli aktywnie w nim uczestniczyć, prawda, żyć, że tak powiem, aktywnie dla tego miasta i dla jego rozwoju.
Myślę, że brakuje tutaj tak naprawdę czegoś, co jest skierowane raczej do ludzi młodych, jeszcze stricte tutaj do studentów. Myślę, że spokojnie można by było otworzyć dwa kluby. Tutaj no, na pewno oferta jest już dosyć szeroka, jednakże troszeczkę by się przydało ich więcej.
Działo, żeby życie tętniło, miasto życiem tętniło na wieczór, a nie, tu się nic nie dzieje, no i trudno, przykro. <laughs> No nie ma za co.
<laughs> Dzięki.